Baśnie braci Grimm. Stańcowane pantofelki. Tłumaczenie Mieczysław Rościszewski. Był sobie król. Miał 12 córek, jedna piękniejsza od drugiej, które sypiały razem w dużej komnacie, a łóżka ich stały obok siebie. Król zamykał sam co wieczór drzwi na klucz i na zasuwę, skoro się tylko do snu poukładały. Pomimo to pantofelki ich były co rano wydeptane, jakby po tańcu, i nikt nie mógł dociec, jakim sposobem to się działo. W końcu król kazał rozgłosić, że ten, kto odkryje, gdzie jego córki tańczą w nocy, dostanie królestwo i otrzyma jedną z królewien za żonę. Ale kto się na próbę odważy i po 3 dniach nic nie wyjaśni, to zostanie skazany na śmierć. Wkrótce zjawił się królewicz, który chciał spróbować szczęścia. Przyjęto go bardzo godnie i zaprowadzono wieczorem do pokoju przylegającego do komnaty sypialnej. Posłano mu tam łóżko. Miał uważać, gdzie się królewny wymykają w nocy, i zostawiono drzwi od sypialni otworem, aby królewny nie mogły nic zrobić po kryjomu. Królewiczowi powieki ciężyły jak ołowiane i zasnął. Na drugi dzień wszystkie pantofelki królewien miały dziury w podeszwach. To samo było drugiej i trzeciej nocy, więc ścięto bez miłosierdzia głowę królewiczowi. Przychodziło po nim jeszcze wielu młodzieńców, ale wszyscy płacili życiem za śmiałość. W tym czasie żołnierz szedł drogą wiodącą do miasta królewskiego. Był ranny i nie mógł już służyć. Spotkał staruszkę, która go spytała, dokąd idzie. Sam nie wiem, odpowiedział i dodał żartem. Chciałbym dojść, gdzie królewny chodzą na tańce. Zostałbym królem na stare lata. O, to nie jest rzecz tak bardzo trudna, mówi staruszka. Nie pij wina, które ci dadzą wieczorem, a położywszy się, udawaj, żeś zasnął. Dała mu płaszczyk jakiś, mówiąc: Jak go zarzucisz na siebie, staniesz się niewidzialnym i niepostrzeżony będziesz mógł pójść za królewnami. Żołnierz, słysząc te słowa, postanowił obrócić żart w rzeczywistość i poszedł do króla. Przyjęto go jak wszystkich poprzedników i dano mu ubranie królewskie. Wieczorem zaprowadzono go do pokoju obok sypialni. Kiedy się miał kłaść do łóżka, najstarsza z królewien przyniosła mu wina.
Ale chytry żołnierz przywiązał sobie gąbkę pod brodą, wylał na nią wino i ani kropelki do ust nie wziął. Potem położył się i poleżawszy chwilę spokojnie, zaczął chrapać przeraźliwie, jak człowiek pogrążony w śnie głębokim. Królewny, słysząc to, śmiały się, a najstarsza mówi: Widocznie życie mu zbrzydło, bo szuka śmierci. Wstały i poczęły wydobywać z szaf i skrzyń najpiękniejsze suknie. Stroiły się przed lustrem, skakały po pokoju i cieszyły się, że tańczyć będą. Tylko najmłodsza powiada: Cieszcie się, a mnie smutno jakoś. Sama nie wiem czemu. Zdaje mi się, że nieszczęście nas spotka. Gąska z ciebie, odparła najstarsza. Zawsze się boisz. Czyś już zapomniała, ilu królewiczów chodziło tu daremnie? Niepotrzebnie nawet dawałam na sen temu żołnierzowi. On by się i tak nie obudził. Ubrały się, wystroiły i zajrzały do żołnierza, czy śpi. Miał oczy zamknięte i leżał jak zabity. Królewnom się wydało, że z jego strony nie grozi im żadne niebezpieczeństwo. Najstarsza zbliżyła się do swego łóżka i zapukała. Łóżko spuściło się w ziemię, a królewny zeszły za nim jedna po drugiej z najstarszą na czele. Żołnierz widział wszystko. Niewiele myśląc, zarzucił na siebie płaszczyk i niewidzialny poszedł w ślad za najmłodszą. Na schodach przydeptał jej suknię niechcący. Co to jest? Kto mi suknię przydeptał? Nie bądźże tak niemądra, uspokajała ją najstarsza. Zaczepiłaś się pewno o gwóźdź jaki. Zeszedłszy ze schodów, królewny znalazły się na drodze przecudnej, wysadzanej drzewami o srebrnych liściach, które błyszczały i mieniły się w oczach. Żołnierz pomyślał: muszę sobie wziąć stąd cokolwiek na znak, żem tu był. I łamał gałązkę. Trzask głośny dał się słyszeć. Najmłodsza zawołała z przestrachem: Co się dzieje? Słyszałyście? A najstarsza na to: Strzelają w zamku na wiwat, bo już wkrótce zdejmiemy urok z naszych królewiczów. Weszły na drugą stronę, wysadzoną drzewami o liściach złotych, a w końcu na trzecią, gdzie liście były z przeczystych brylantów. Za każdym razem rozlegał się huk głośny. Najmłodsza trzęsła się ze strachu, ale najstarsza powtarzała ciągle, że to strzały. W końcu przyszły nad dużą wodę, na której było 12 łódek. W każdej z nich był królewicz. Widocznie czekali oni na królewny i zabrawszy każdy po jednej, odpłynęli.
Żołnierz wskoczył do łódki z najmłodszą królewną. Nie wiem, co to znaczy, ozwał się królewicz, ale łódka dziś cięższa niż zwykle i muszę robić wiosłami ze wszystkich sił. To chyba od upału, mówi królewna. I mnie bardzo gorąco. Jestem jakoś źle usposobiona. Na przeciwległym brzegu był jasno oświetlony pałac, wesoła muzyka grzmiała. Rozlegały się trąby i bębny. Królewicze wprowadzili królewny do pałacu i poczęli tańczyć, każdy ze swoją ukochaną. Niewidzialny żołnierz tańczył także, a gdy która z królewien chciała się napić wina, wypijał je tak, że niosła do ust próżny puchar. Zastanowiło to najmłodszą i zastraszyło, ale najstarsza umiała ją zmusić do milczenia. Tańcowały do rana i przestały dopiero, gdy się im pantofelki zupełnie rozleciały. Królewicze przewieźli królewny przez wodę. Na brzegu pożegnali się, obiecując sobie, że się zobaczą następnej nocy. Żołnierz pobiegł naprzód, rzucił się na łóżko, a gdy królewny pomęczone i niewyspane weszły powoli do sypialni, chrapał już tak głośno, że siostry go usłyszały. Ten nas nie wyda, mówiły. Rozebrały się, pochowały piękne stroje, postawiły podarte pantofelki pod łóżkiem i położyły się spać. Na drugi dzień żołnierz postanowił nic nie mówić i przyjrzeć się jeszcze temu, co królewny robią. Śledził je drugiej i trzeciej nocy. Wszystko odbyło się tak jak pierwszej i królewny tańczyły póty, póki im pantofelki z nóg nie pospadały. Trzeciej nocy żołnierz wziął puchar z pałacu zaklętego. Wybiła godzina, w której żołnierz miał dać odpowiedź królowi. Wziął tedy puchar i gałązki i poszedł śmiało. Królewny stały za drzwiami i słuchały, co powie. Król pyta: gdzie chodzą córki moje i z kim tańczą? Chodzą do podziemnego pałacu i tańczą z 12 królewiczami. Odparł żołnierz i opowiedział królowi wszystko, co widział, pokazując na dowód puchar i gałązki. Król kazał przyjść córkom i zapytał: czy to prawda? One zaś, widząc, że się wszystko wydało i żadne wykręty nie pomogą, przyznały się do wszystkiego. Którą z nich chcesz wziąć za żonę? Pyta król. Jestem nie pierwszej młodości, więc dajcie mi najstarszą, odpowiedział. Wesele odbyło się jeszcze tego samego dnia i król obiecał oddać żołnierzowi królestwo po swojej śmierci. Królewicze zaś zostali znowu zaklęci na tyle dni, ile nocy przetańczyli z królewnami.